Alarm, alarm! Wszystkich obywateli Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej uprasza się o uwagę.
Siemanko.
Siemaneczko. Nowe pozwolenie, nowy sezon. I, zac i zaczynamy.
Zaczynamy!
Zobaczymy, co tutaj się pokaże, a pokaże się coś na pewno.
Pole, pole, wszędzie pole. A my dopiero co wyszliśmy. Dołeczek. I coś takiego mi wpadło, nie wiem. Wiecie co, ja tutaj widzę jakiś napis. Widzicie? Na rancie? Ale to strasznie grube jest. Nie wiem, poczyszczę, zobaczę. Może coś z tego wyjdzie. No i co? Szukamy. Szukamy, szukamy, szukamy. No i tak, kawałeczek przeszedłem. Jesteśmy blisko kliniki. Tu stara osada kiedyś była. Dołeczek. I tutaj się wyłania wykopana ziemia. Zobaczcie sami. O, susza. Ale dobrze, bo przynajmniej monetki nie są ulepione. I jedyneczka. tysiąc osiemset siedemdziesiąt cztery, tak? Dobrze widzę? Moment, trochę do słońca może. Tak jest. A jest to cesarstwo. No i fajnie. Pochodzimy, pochodzimy. Adrian tam sobie chodzi. Na razie nie widziałem, żeby coś klękał, czyli mu się nie chce. No i dobra. Deusiwo robi robotę. Fajnie. Lecimy dalej. Następny dołeczek, fajnie. A powiem wam, że w dwie strony poszedłem już. No i co? To ten kawałek plomby. Tak mi się wydaje, że to plomba była. Monetka. Teraz tu już widzę, że jest szkaplerzyk. Tutaj. Momencik, przybliżę wam. O, tutaj leży, widać oczko. Nie?
Tak jest. Moment, oddalę troszeczkę. Maryjny mi się wydaje. Tak, bo Matka Boska jest. No i nic, i fajnie. No to co? Lecimy dalej, widzimy się. Pola jeszcze, a pola. Adrian tam środek robi. Ale mamy jeszcze tutaj za samochodem jedno. Takie długie, aż tam het. Oczywiście nie tutaj, tam jest już przerzucone też, nie? Dobra. Lecimy dalej. No i dołek, wpada mi Weimarek, jedyneczka. Ale ja się cieszę dzisiaj, normalnie tak różnorodnie. Uwielbiam taki ten. Nie tylko Adolfy, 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 albo guziki, guziki, guziki. Jeszcze właśnie mi guzika brakuje, tak a propos. Dobrze będzie. Jest wcześnie rano jeszcze, mamy jeszcze dużo czasu i dużo pola. Na razie ho.
Remek kopie. Mi jakoś słabo idzie na razie. Pierwsza monetka, ale nawet nie wiem, co to jest. Nie widać na niej nic. Czy to będzie cesarstwo, czy to będzie coś innego. Nie mam pojęcia. Także lecę dalej. Nie ma co tutaj zamulać. Jest monetka, jest krągłość.
Tak, przeszliśmy sobie na nowe pole. Zmiana miejscówki. O, tam wcześniej chodziliśmy. I tak połowę nie zrobiliśmy nawet. Niestety Adrian sobie... Tam Adrian kopie. Adrian sobie cewki nie naładował. I zaraz mamy endę, niestety. A u mnie wpada monetka. Proszę bardzo, jaka ładna. Tysiąc dziewięćset. Moment. Środek podręczny, pyskowy tak zwany. No i dalej nie widzę. Czy tysiąc osiemset pierwszy chyba. No i dobra. Fajniutko. Lecimy dalej. Gorączka z nieba. Okrutna. Ale co tam. Trzeba chodzić. Bez chodzenia człowiek nic nie znajdzie. A przy okazji będzie tęsknił do pasji. Dobra. Do następnego dołka. Może się uda, może nie. Na razie.
Kazwała, nie? Myślałem, że to jakaś monetka, ale jakaś jajowata. Odwracam, a tam S. Nie wiem, co to za supermoce są, ale, ale to nie monetka. A co to było? Nie wiem, czy z guzika, czy jakiś pierścionek taki śmieszny był, nie mam pojęcia.
No ale co, do następnego.
Nastąpiła zmiana miejscówki. Tam jakaś babeczka sobie biegnie. Druty wysokiego napięcia, ale co tam. Tutaj mamy pana Adriana. Już wiecie co mam. Auto sobie stoi tam. Pole też mamy fajne. A przy okazji jechaliśmy na to pole, oglądaliśmy sobie nowe. I co? Dołeczek, sucha ziemia znowu. O, spójrzcie. Patrzcie, co się dzieje. Zero, zero wilgoci jakiejkolwiek. A gdzie to jest? Tutaj. Tutaj? Zaraz, gdzie ja to... Żeby było widać, palca przyłożę. Jest, o, wystaje krągłość, widzicie? A ja już wiem, że to będzie na pewno coś z Adolfa, bo jest purchel. Nic nie widać. Cynkowe monety to się nadają do tarcia chrzanu. Piąteczka. No, tak jak mówiłem, na stówę Adolf. Jeżeli znajdziecie purchla, możecie być pewni, że to będzie Adolf. <laughs> Dobrze. Lecimy. Słoneczko grzeje jak nie wiem co. Nie chcę przeklinać, bo daję w czapkę i to równo, nie? Dobra. No to co? Żegnam się z wami. Mam nadzieję, że jeszcze coś wpadnie. Hejka.
I Deus dwójka nie pomoże. Jak jest słaby dzień, to tylko się kopie, co się kopie. Kawałek plombuni. Remek ma coś tam chyba więcej, ale też nie za bogato. Miejscówek było zmienianych już kilka. No ale wszystko stoi, tutaj trochę coś zrobione. Ale te pole już było przechodzone w tamtym roku kilka razy, także no taki jest dzień, jaki jest po prostu. Jest trochę gorąco, trochę się nie chce. No i tak zaczynamy. Nowe pozwolenie, dziewicze pole koło kliniki. Trochę tutaj było fantów w koło na tych polach. Także jest nadzieja, że i tu będą. Jest Krzysztof z Asią. Dojedzie Darek później, gdzieś za godzinkę. Także do pierwszego sygnału. No i jest pierwszy sygnał. Aśka coś kopie. Krzysztof coś kopie. Ja mam naparsteczek. Trochę brudny, ale może będzie ładny.
Pierwszy sygnał jest strasznie dziś coś czysto tutaj jest mało sygnałów. Jakieś trzy blaszki wykopałem i teraz pierwszy fancik. Także nie wiem, no, sprawdzamy pole. Jeszcze nie jest przeorane, tylko tak podrapane, jak ja to mówię. Delikatnie ruszone. Ale nic. Pierwsze koty za płoty.
Normalnie mamy gości. Siemanko. Po zmianie miejscówki. Godzinowo też już się zmieniło, bo byliśmy coś zjeść. Samochody stoją, jeszcze Dareczek zaraz ma podjechać. No ale czekajcie, bo tu Adrian coś mi się nagrywa, ale... Wiecie co? <laughs> Jest dołek. No przeszedłem tam od dołu, nie? W sumie same śmieci były. Ale jeżeli to jest to, co ja myślę. Jeżeli to jest to, co ja myślę, że wykopałem, no pewnie, że mam chyba blachę, nie? <laughs> Kurwa, mam blachę! Pierwsza moja w życiu. Zaraz będę szukał może drugiej części, drugą część znajdę, nie? Ale masakra. Tylko że zgięta, no ale... Ale jest blacha, nie? Mam nieśmiertelnik, swój pierwszy w życiu. Kozak. Dobra, lecimy dalej.
Zmieniliśmy miejscówkę. Przyjechali goście. Asia przyjechała z, z chłopakiem. No i co, no i co? I wyszło coś w końcu. Wyszła jakaś monetka, no jakaś monetka. Dwie, maj, dwie marki. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty. No zawsze monetka. Cieszy. Wiadomo. <laughs> I ciach.
I tak, następny dołek. I już widzę, tylko nie wiem co to. E, też Weimar. Ale co to jest? Piątka. Piątka Weimara. No. Który rok? Dwudziesty piąty. Dwudziesty piąty rok. No i dobra, lecimy dalej. I tak, dolinka jest. Dareczek jest.
Siemaneczko.
Tam gdzieś se wszyscy chodzą. A ja mam, patrzcie na to, tu się odkleiło. O, jeszcze pieczątka jest. I nie wiem, czy to jest guzik, czy monetka. Właśnie pobieramy. I się okaże podkładka. Ty guzik!
Guziol.
A, dupa.
No co, no też jest fancior, to fancior, nie?
No, myślałem, ale myślałem, że to będzie monetka. No. <laughs> No i dobra, do następnego. No i tak, przeszedłem sobie troszeczkę na nielegalu.
Szału nie ma.
Ale kopłem i patrzcie, jaki ładny arseniaczek mi wpada. Mm, śliczny.
Nie ma łóżka, nie ma nic, ale arseniaczek jest. No, chłopaki tam sobie kopią, dziewczyny. No. Lecimy dalej. No, ja dalej na tym nielegalu. <laughs> Był arseniak. Teraz mam kawałek arseniaka, ale dużego lapsiora. Jakiegoś, patrzcie. No, szkoda, że nie cały, ale zawsze to i fajny. Dawno nie miałem arseniaków, może dzisiaj same arseniaki będą wpadać, cieszyłbym się. No, no i dobra, to co? Pochodzimy jeszcze chwilę, bo tu rżysko straszne. Ale tam, gdzie ubite, to chodzę tylko. O, tak jak tutaj ten pasek idzie, to... No to wtedy tam mogę chodzić. Bo tak to mi sygnał zabiera. Dobra, na razie nie ma czasu. Siemandero, zmiana lokalizacji. Tak wygląda Bawaria. Nie wiem, czy mnie słychać, bo strasznie wieje. O, tutaj chyba będzie zaraz niezła pompa. O. A ja już widzę monetkę, mam monetkę. Gdzie ona jest, ta monetka tu na filmie, żeby ją było widać? Zaraz. Tu. O, siedzi. Ja już wiem, że to jest złoto Weimaru. Tak jest, dyszeczka. Który rok? dwudziesty trzeci, Mennica D. No i dobra. Lecimy dalej.
Wieje. Pochmurno. Kolejna zmiana miejscówki. A latamy się z kwiatka na kwiatek, z pola na pole, że tak powiem. Dopiero druga znajdka. Remek znalazł dychę Weimaru. Ja mam jedynkę Weimaru. dwudziesty czwarty. To byłby na tyle jak na razie na tym polu. Ale twarde strasznie, da się kopać, że porażka. Daro był, zawinął. No i jest jakaś petarda. Dzwoneczek. Czy nie cały, no. Walony, ale ładnie będzie wyglądał. Ustawimy go tak. W gablocie. Będzie się pięknie prezentował. Że coś pomału wychodzi mimo wszystko. Ciężki dzień, bo to od rańca. Z jakimiś tam przerwami. Gorąco jest, duszno. I twardo. To najgorzej, że tak twardo jest. To akurat no trochę takiego śmiecia z piachem. Ale nic, lecę dalej.
Dareczek też idzie, bo drze gębę aż tam spod... Aż tam, o, gdzieś het był. Jaka petarda, chłopie, jak ty idziesz taki kawał, co ty masz, człowieku? Srebro?
Jakie?
Nie mów, że masz Hindenburga.
Zobacz jakie kurwa wielkie.
Co ty pierdolisz?
Kurwa! Odwrotnie. Druga strona.
Co ty masz, człowieku?
Ale piękne.
tysiąc sześćset pięćdziesiąt pięć.
Kto rozjebał system?
Ja pierniczę, ale petarda.
Ty, a co tutaj za facjata jest?
Zobacz to.
Ten, co wykopał. Ty to żeś, chłopie, nie wiem, wiedziałeś, że tam pójść.
Pa bicepsy.
Ta, bicepsy.
Ale zobacz, jaki ładny stan.
Piękna, nie?
No piękny.
Jest większe dwadzieścia krajcarów, nie?
Ładna. No, dwadzieścia krajcarów tą, co ja mam, to jest, chłopie, dużo mniejsza.
Ja mam dwie dwudziechy, nie?
tysiąc sześćset pięćdziesiąty piąty.
Jaki stan, człowieku, nie?
Ha!
Brawo.
Masakra!
Zajebiście, nie?
Na razie.
<laughs> Dobra, kopiemy.
Cześć! Tam jeszcze dwie miałem.
Narka!
I walizki go.
<laughs> Kurwa, wariat, nie? <laughs> Ale dobre.
Idzie, idzie. Idziemy kopać, nie?
Darek chce sprawdzić to na, na Google i walizki mu wychodzą, nie?
No to się mogę.
<laughs>
To znaczy mam się pakować?
No, tak jest, normalnie Karaiby i te sprawy, nie?
Karaiby.
No, dobra, jeszcze raz gratulacje, mordo, nie?
Tak jest.
<laughs>
No kurwa, nie, nie mogę powiedzieć inaczej, nie? No widzieliście te srebra, jakie wykopałem? Drugie, nie? Masakra. Pierwszy raz mi się jakoś ręce trzęsą. Coś znalazłem. No weź wyostrz. Słabo jest widoczna, no wytarciu, ale na pewno będzie też stara. Z tej strony coś jeszcze widać. Z drugiej już jest wytarta całkowicie. Ale jest mega petarda, nie? Ja pierdziu. Ja z tego kawałka to nie schodzę, nie? Masakra. Dwa srebra w ciągu pięciu minut, nie? I to jakie lapsiory. Chłopaki słabo zadowoleni. Muszę się cieszyć po cichu. <laughs> Nie no, nie zazdroszczę. Nie zazdroszczę na pewno, ale... <laughs> Jedna druga krajcara, sre... nie sreberko, miedziucha. Jedna druga. No ale trzecia moneta. Myślałem, że hat-trick ogólnie. Z nowego pola. Ale niestety jeszcze nie. Ale to za chwilę. Chwila, moment. A te pole dopiero posypię. To będzie chyba najlepsze pole. Rudzikowe się schowa na pewno. Dla mnie się już schowało. Dwa takie srebro lapsiory takie, że nie mam o czym rozmawiać. Także lecę dalej. Jakiś medalik. Myślałem, że sreberko, już się podkręciłem. Ale jakiś medaliczek. Aluminiowy. Ale ładny. Naprawdę jest ładny. Ach, kurde, myślałem, że sreberko, nie? <laughs> Teraz apetyt będzie rósł. No sreberka. No nic, do następnego. Ta romacha, a ja mam sreberko, chciałem powiedzieć. Ale nie wiem, co to jest, bo jest zajechano troszkę.
I zielona. To mnie trochę wprowadza w błąd. Ale tu mam wrażenie, że jest napisane, że to krajcar. Teraz pytanie, czy to nie miedziucha krajcar, jakaś jedna druga. Ostatnio też trafiłem. A może tak brudne sreberko. No, jestem ciekawy. Naprawdę. Także zobaczymy w domku. Jak coś to zdjęcie wkleimy, jak będzie miedziuszka, to z tego pewnie mało co wyjdzie. Ten herbik będzie pewnie widoczny. Chyba że odpadnie, bo to też tak różnie bywa. Także co, pomału do auta i nara. Mam Jezusa. Nie pokazywałbym go może nawet. Wiadomo, krzyż jest połamany. Trochę mu brakuje, może nie dużo. Ale zobaczcie z tyłu, jakie, jaki alfabet mamy tutaj. <laughs> Jest drabina, zegarek. Także no nawet ciekawa znajdka.